Siemano, siemano, witamy. Poranek, godzina ósma trzydzieści rano. Deszczyk pięknie pada, super cudownie. Jeszcze nikogo nie ma, tu tylko jakiś sklep się otworzył w środku, coś tam siedzi. Ja tu mam kawkę na swojej ławce. Tak pada, że trochę mi przecieka tutaj, o. Będę musiał tutaj zrobić taki daszek, żeby mi nie za bardzo przeciekało, ale to tylko przecieka, jak jest naprawdę ten bardzo mocny deszcz. Normalnie jak taki słaby deszczyk, to nie za bardzo przecieka. O, masakra. Dobra, no co, u mnie się bagiety pioką, chlebek się piecze, kanapki się pioką. Piece chodzą, nie, nie jestem w stanie tego pokazać. Ja się napiję teraz kawki. dziesięć minut wyciągam i robimy dalej. Dzień dobry, witamy. No i dobra, człowiek się trochę obudził, kawa trochę pobudziła go w ten piękny, melancholiczny day, dzień. Tak naprawdę zawsze deszcz na zewnątrz sprawia taki, nie wiem, nastrój nostalgii, że człowiek sobie tylko by chciał posiedzieć, pomyśleć, popatrzeć, pomarzyć i tak dalej i tak dalej. Dobra, a teraz co? Kroimy ciacho czekoladowe z pomarańczą i tu sernik. Sernik ricotta z musem truskawkowym na górze, ale widzicie, jaki prosty mi wyszedł serniczek, elegancki. Tak on już jest pakowany, połówka tego, połówka tego, bo to na zamówienie. Musieliśmy papierkiem go oddzielić, żeby te smaki jeden na drugi się nie, ten, nie pozacierał. A po prostu mus truskawkowy położyłem na górze, bo tam mi pękł w pewnym momencie. No i po prostu, żeby to zakryć, żeby to wyglądało jakoś. Ale tak jak mówiłem, już te serniczki wychodzą mi ładnie, prościutko, tak jak powinny być. Nie, że rośnie do góry i opada strasznie w dół, tylko żeby był równiutki. Jeszcze muszę chyba temperaturę zmniejszyć, żeby on mi nie pękał. I niektóre serniki, żeby były takie jasne, nie takie przypieczone. No i cóż, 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 cóż. Człowiek jak się rano budzi, tak wiesz, przed siódmą rano trzeba się obudzić, to choćby nie wiem jak bardzo pozytywny i optymistyczny był, jak nie jest przyzwyczajone ciało i umysł do takiego wstawania, no to ciężko być pełnym energii i podskakiwać z radości. A ja co? Ja się zabieram za robienie chałeczek. Tutaj bagietki, bułeczki, chlebki, tam też bagietki. Wszystko musi się studzić. Jeszcze chwila, moment i biorę się za robienie kanapek. Niech te bułki mi trochę ostygną trochę.
Żeby nie były za gorące, żeby nie ten ser nagle się nie zaczął rozpuszczać i pomidor, żeby ciepły się nie zrobił, bo będzie takie to nie za przyjemne do jedzenia. Dobra, biorę się za chałki. I zamówienie poszło. Kurde, bardzo dobrze, cieszę się, ale najgorsze było w tym to, że klient zamiast o dziesiątej trzydzieści przyjechał o dziesiątej, pół godziny wcześniej niż się umawialiśmy i najgorsze, że siedział w sklepie i cały czas patrzył, co robimy. To było takie no, stresujące, denerwujące, bo tak naprawdę nasz sklep nie jest otwarty od godziny dziesiątej. I to był taki moment, gdzie naprawdę się spieszyliśmy, żeby wszystko skończyć w ciągu pół godziny, bo już tylko kanapki nam zostały do zrobienia i do spakowania. A on przyszedł i chciał w środku siedzieć i jeszcze sobie kawę zamówić, bo jak on wcześniej przyjechał, a nie jest przygotowane, to on by chciał kawę zamówić. I wiesz, nagle ja zostałem sam z robotą, bo ona musiała przygotowywać, a tak naprawdę my jesteśmy zamknięci. Jesteśmy otwarci o dwunastej, byliśmy umówieni na dziesiątą trzydzieści, że wszystko będzie gotowe. No i no w sumie spoko, tylko że jest to takie to stresujące, bo ty to wszystko robisz, te zamówienie, tu jest całe rozwalisko w sklepie, no bo to jest zamknięte, a on ci przyjdzie, taki klient, i siądzie, i zagląda, i patrzy, jak ty kroisz, jak ty pakujesz. To wszystko jest takie, wiesz, jak ktoś robi w kuchni czy coś, to może zrozumieć, taki wiesz, no przyjdzie taki gap i tak stanie i patrzy, czy tam za dużo posmarowałeś, czy za mało, czy... No ale nic, fajnie, spoko, zabrał. My jesteśmy zadowoleni, wszystko jest elegancko. Zaczynamy pomału dzień, jest godzina jedenasta. Wszystko jest praktycznie przygotowane, porobione i teraz wam pokażę, jak wygląda mój torcik marchewkowy. Jesteśmy właśnie w trakcie robienia zdjęć. Tak wygląda torcik marchewkowy, biszkopt marchewkowy, krem mascarpone i góra to jest sok marchewkowy z galaretką ugotowany na budyniu. Taka właśnie masa. Zaraz go spróbuję, zobaczymy, co to jest. O, masakra, ale dzisiaj będę spowolniony w ogóle, brak energii. Jeszcze ten deszcz. No dobra, zobaczymy. Ja zaraz czekam, aż mi się chałki. Aż ciasto na chałki urośnie i zabieram się za robotę. Pam, pam, pam. Zobaczymy, czy dzisiaj w taką pogodę jacyś ludzie przyjdą, czy nie. I co? Przestało troszkę padać, już tylko tak mży. Nie jest to jakiś uciążliwy deszcz, ale muszę wam pokazać, że dostaliśmy dzisiaj prezent. Te oto dwie doniczki. Bardzo ładne kwiatki dostaliśmy.
Nie wiem, gdzie je umieścić, czy tak stawiać, czy zawiesić gdzieś tutaj jakoś. Także nie wiem, co takiego zrobić, ale spoko. Kolejne dwie donice kwiatów. Całkiem luz. Hmm, niech sobie będą. A czemu nie? Więcej kwiatków, tym lepiej. Będzie bardziej kolorowo. Dobra, nowe kwiatki posadzone. Ogródek z drugiej strony już też robi się dużo bogatszy, ale w ogóle uczucie czuję się jak w jakiejś Holandii. Nie dość, że pada deszcz, to ja w ogrodzie siedzę i kwiatki kurwa po ten sadzę. Tak to mniej więcej wygląda. Jeden, drugi, trzeci posadzony. Tu przesadziłem dwa z tamtego ogródka. Tutaj mamy nowe sadzonki. Tu dużo jeszcze cebulek jest. Także zobaczymy, czy powyrastają, czy nie. No i z drugiej strony też posadziłem pomiędzy tymi wszystkimi kwiatami. Tu mam dwa i tutaj jeden schowany. Zobaczymy. Ogród już jest naprawdę zawalony kwiatami aż do przesady. No jeszcze te pomyślę, gdzie można byłoby je usadzić, ale na razie niech sobie stoją i mokną. Także ogródek jest naprawdę zawalony kwiatkami. Zobaczymy, jak długo to jeszcze wszystko przetrwa, przetrzyma. No i dobra, super dzień. Lecę do środka, bo niby nie pada mocno, ale cały jestem przemoczony. I ze względu na to, że nic za bardzo się nie dzieje w ten taki deszczowy dzień i ja jestem taki trochę bez kitu, bez energii, niedospany, to pokażę wam, jaki mamy obiadek. A na obiadek zupa z krabami tofu, naleśnik taki, można powiedzieć, z zieleniną, jakieś takie ala starterki i ryż do tego. Także bez schabowego i ziemniaków, zwykła zielenina koreańska. Dobra, trzeba jeść, żeby nabrać siły, żeby w ogóle się obudzić i do przodu pchać ten dzień. No dobra, będę musiał to kończyć na dzisiaj, to całe nagrywanie, bo po prostu padam na ryj, nic mi się nie chce, brakuje mi energii w ogóle. Najchętniej bym się położył, ale jeszcze mnie czeka, jeszcze mnie czeka robienie chleba, bagietek. Jeszcze może ciasto będę musiał zrobić. Także no, to jest chyba jeden z takich dni jako bycia małym przedsiębiorcą, gdzie po prostu padasz na ryj, nic ci się nie chce, masz tego dosyć, wątpliwości, po co ci to było, a i tak to musisz siedzieć, i tak musisz robić, a ludzi nie ma, a pieniędzy z tego nie ma. No nic, nie zawsze jest wesoło i kolorowo, Ja po to właśnie nagrywam, żeby to pokazać mniej więcej od zaplecza, jak to wygląda w prawdziwych realiach, żeby sobie ktoś nie myślał, że prowadzenie biznesu to jest jakieś hop siup, lekka sprawa, że się naogląda człowiek jakichś coachów, którzy będą mówić, dobra, dasz radę, rób to dzisiaj z pełną energią. Nie, to tak w życiu nie działa. To nie jest tak, że codziennie się budzisz pełny energii, wigoru i do dzieła. Czasami się budzisz w pełni zmęczony, zmęczony, ale wciąż wiesz, że musisz to zrobić i nie ma, że, że boli, że zmiłuj się. Bo niestety taką drogę wybrałem i taką podążać muszę. Czy się chce, czy się nie chce, to i tak muszę dążyć do celu, bo jakiś tam cel sobie obrałem na końcu drogi, który mam nadzieję, że za parę lat mi się ukaże i będę sobie to wszystko oglądał i wspominał z uśmiechem na twarzy. Ale na chwilę dzisiejszą to najchętniej bym już to zamknął i pojechał do domu. No ale jeszcze czeka mi parę godzin. Nie będę się tu zmuszał i czekał, że aż się może za godzinę, dwie bardziej się pobudzę i nagram to z większym impetem i uśmiechem na twarzy. O, przepraszam, ale po prostu dzisiaj jeszcze ten deszcz dobił to wszystko, taka atmosfera. Dwie osoby tylko było, dobrze, że mieliśmy zamówienie. No cóż, ja się będę żegnał. Taki to dzionek, taki to dołujący odcinek, pełen narzekania, jak to ludzie mówią. No niestety, prowadzenie działalności nie jest to hop, siup do przodu, tylko są różne potyczki, różne zmartwienia, różne stresy, z którymi trzeba się uporać i walczyć na co dzień. Ale dobra, do juterka, elo, wszystkiego dobrego i bądźcie zdrów.